I łobuzy zdzerwały z niej kurtkę zimą. Nie spodziewały się kopniaka w głowę. Przenikliwy grudniowy wiatr przeszywał dziedziniec liceum ogólnokształcącego imię Marii Skłodowskiej-Curie jak nóż, ale Kasia Nowak ledwo go czuła, spiesząc po zamarzniętym betonie w kierunku głównego wejścia. Jej gruba zimowa kurtka, praktyczny granatowy puch, który widział już lepsze dni, wisiała luźno na jej drobnej sylwetce. Przy zaledwie sto sześćdziesięciu centymetrach wzrostu i prostych czarnych włosach, które opadały jak zasłona na jej twarz, opanowała do perfekcji sztukę stawania się niewidzialną na zatłoczonych korytarzach. Kasia spuszczała wzrok, ściskając paski swojego znoszonego plecaka, przedzierając się przez skupiska uczniów. Uczyła się w Curie od trzech miesięcy, odkąd jej rodzina przeprowadziła się z Gdańska, i każdy dzień wydawał się przechodzeniem przez pole minowe. Przeprowadzka była wystarczająco trudna, nie mówiąc już o rozpoczynaniu wszystkiego od nowa, w nowej szkole, gdzie wszyscy mieli już swoje ustalone grupy, a ona była tylko dziwną, cichą dziewczyną, która siedziała sama podczas przerwy na drugie śniadanie. No proszę, proszę, co wygramoliło się z nory? Usłyszała za sobą głos. Kasię ścisnęło w żołądku. Rozpoznała ten głos natychmiast. Bartek Wiśniewski, samozwańczy król drugiej klasy liceum. Wysoki i szeroki w ramionach, z pewnym siebie krokiem, który wynikał z tego, że nikt mu nigdy nie rzucił wyzwania, Bartek uczynił sobie osobistą misję z uprzykrzania jej życia od pierwszego tygodnia w Curie. Przyspieszyła kroku, ale ciężkie kroki szybko ją dogoniły. Bartek zrównał się z nią, otoczony swoją zwykłą ekipą. Był tam Jarek Kowalski, krępy rudzielec z wiecznym uśmieszkiem, który zdawał się żywić aprobatą Bartka, i Angelika Zając, o ostrych rysach blondynka, której okrucieństwo często maskowane było fałszywą słodyczą. Ignoruj ich, szepnęła do siebie Kasia, powtarzając tę samą mantrę od miesięcy. Dawno temu nauczyła się, że angażowanie się tylko pogarsza sytuację. W jej starej szkole w Gdańsku była tylko jedną z wielu twarzy w tłumie, ale tutaj, w Curie, jej cicha natura i oczywisty status outsiderki namalowały na jej plecach tarczę. Ej, mówię do ciebie, powiedział Bartek, chwytając ją za ramię i obracając. Co to za kurtka? Wyglądasz jak chodzący śpiwór. Jarek parsknął śmiechem. Może jest bezdomna? To by wyjaśniało ten zapach.
Kasię zapiekły policzki, ale milczała. Radziła sobie z gorszymi rzeczami. Wychowując się, jej dziadek uczył ją, że czasami najsilniejszą odpowiedzią jest brak odpowiedzi. Przemoc powinna być zawsze ostatecznością. Powtarzał jej niezliczoną ilość razy podczas ich sesji treningowych w piwnicy. Prawdziwy wojownik wie, kiedy walczyć, a kiedy odejść. Ale Bartek nie skończył. Podszedł bliżej, a jego przyjaciele utworzyli wokół niej półkole. Wiesz co? Założę się, że i tak marzniesz w tej śmiesznej kurtce. Może powinniśmy ci pomóc się rozgrzać. Zanim Kasia zdążyła zareagować, Bartek złapał zamek jej kurtki i szarpnął go w dół. Zimne powietrze uderzyło w nią natychmiast, a ona zatoczyła się do tyłu, próbując ponownie zapiąć kurtkę. Ale Jarek już sięgał po jej rękawy, a Angelika chichotała tym wysokim, piskliwym chichotem, od którego Kasię przechodziły ciarki. Przestańcie, powiedziała cicho Kasia, ale jej głos zginął w ich śmiechu. Co mówiłaś? Zadrwił Bartek, ponownie szarpiąc za jej kurtkę. Nie słyszę cię przez szczękanie zębów. Inni uczniowie zaczęli zwracać uwagę na zamieszanie. Niektórzy zwalniali, żeby popatrzeć, podczas gdy inni udawali, że nie widzą, co się dzieje. Kasia zauważyła panią Kowalską, swoją nauczycielkę polskiego, po drugiej stronie dziedzińca, ale kobieta była pogrążona w rozmowie z innym nauczycielem i zdawała się nie zauważać sytuacji. Taki stał się schemat w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Bartek i jego przyjaciele znajdowali ją w stołówce, bibliotece lub podczas przechodzenia między zajęciami i wygłaszali jakieś okrutne komentarze na temat jej wyglądu, akcentu lub oczywistego braku przyjaciół. Wytrącali jej książki z rąk, przypadkowo, wpadali na nią na korytarzu lub głośno komentowali, kiedy przechodziła obok. Kasia próbowała wszystkiego, co tylko mogła wymyślić, żeby to powstrzymać. Zgłosiła to pedagog szkolnej, która spojrzała na nią ze współczuciem i obiecała przyjrzeć się temu, ale nic się nie zmieniło. Próbowała zmieniać trasy między zajęciami, jeść drugie śniadanie w bibliotece zamiast w stołówce, a nawet przychodzić do szkoły później, żeby uniknąć porannego tłumu. Ale Bartek zawsze wydawał się ją znajdować. Dajcie jej spokój, chłopaki, usłyszała za sobą głos. Kasia odwróciła się i zobaczyła podchodzącego Marka Nowaka z torbą fotograficzną przewieszoną przez ramię. Marek był z nią w klasie z rozszerzonego polskiego i był jednym z nielicznych uczniów, którzy próbowali włączyć ją do dyskusji grupowych. Był wysoki i chudy, z łagodnymi oczami za drucianymi okularami, a Kasia zauważyła, że czasami obserwuje ją podczas przerwy na drugie śniadanie, kiedy siedzi sama. O, patrzcie, kto się bawi w bohatera, powiedziała Angelika z szyderczym uśmiechem.
Co jest, Marek? Masz coś do dziwnej dziewczyny? Twarz Marka poczerwieniała, ale nie ustąpił. Powiedziałem, żebyście jej dali spokój. Bartek roześmiał się i podszedł do Marka. A co, zrobisz nam zdjęcia na śmierć? Właściwie, powiedział Marek, podnosząc aparat, to nie jest zły pomysł. Jestem pewien, że komitet redakcyjny rocznika chętnie zobaczy kilka szczerych zdjęć, jak nękacie innych uczniów. Na chwilę pewna siebie fasada Bartka zachwiała się. Zostanie przyłapanym na kamerze z pewnością skomplikowałoby mu sprawę, zwłaszcza jeśli zdjęcia trafiłyby do dyrekcji. Ale potem jego uśmieszek powrócił i złapał pasek aparatu i wyrwał go z rąk Marka. Ups, powiedział Bartek, pozwalając, by drogi aparat zatrząsnął się na ziemi. Maślane rączki. Marek rzucił się do przodu, żeby odzyskać swój aparat, ale Jarek podstawił mu nogę i posłał go na beton. Aparat odskoczył, a Kasia usłyszała trzask, gdy uderzył o krawędź klombu. Nie! Marek zerwał się na równe nogi i pobiegł do swojego aparatu. Obiektyw był pęknięty, a kiedy próbował go włączyć, nic się nie stało. To był aparat mojego dziadka. Jest niezastąpiony. Może powinieneś bardziej uważać na swoje rzeczy, powiedział Bartek, wzruszając ramionami. A teraz gdzie byliśmy? Odwrócił się z powrotem do Kasi, ale ona już się cofała, trzymając ręce wokół kurtki. Nie mogła już tego oglądać. Marek próbował jej pomóc, a teraz jego aparat został zniszczony z jej powodu. Poczucie winy było przytłaczające. Właściwie wiesz co? Powiedział Bartek, a jego głos nabrał groźnego tonu. Myślę, że musisz się nauczyć trochę manier. W Polsce nie ignorujemy ludzi, kiedy do nas mówią. Złapał ją za kurtkę za ramiona i mocno pociągnął. Kasia straciła równowagę i zatoczyła się do tyłu, ale uścisk Bartka był mocny. Ostrym szarpnięciem zdarł jej kurtkę z ramion, pozostawiając ją stojącą na lodowatym dziedzińcu tylko w cienkim swetrze. Proszę, powiedział, trzymając jej kurtkę nad głową jak trofeum. Teraz możesz docenić uroki polskiej zimy. Zimno uderzyło w Kasię jak cios. Jej sweter był cienki, bawełniany, przeznaczony do noszenia pod kurtką, a grudniowy wiatr przeszywał go, jakby go w ogóle nie było. Owinęła się ramionami, gwałtownie drżąc. Oddaj to, powiedziała ledwo słyszalnym głosem.
Co mówiłaś? Bartek teatralnie przyłożył rękę do ucha. Nie słyszę cię przez szczękanie zębów. Jarek i Angelika śmiali się teraz histerycznie, a więcej uczniów zatrzymało się, żeby popatrzeć. Kasia widziała mieszaninę dyskomfortu i chorobliwej fascynacji na ich twarzach. Wiedzieli, że to, co się dzieje, jest złe, ale nikt nie chciał być następnym celem. Proszę, powiedziała Kasia tym razem głośniej, oddaj mi moją kurtkę. O, ona potrafi mówić, powiedział Bartek, ale nie sądzę, żebyś prosiła wystarczająco ładnie. Może gdybyś uklękła i błagała. Coś w Kasi pękło. Niewybuchowa złość, która prowadzi do pochopnych decyzji, ale zimna, skupiona furia, którą jej dziadek nauczył ją rozpoznawać i kontrolować. Powstrzymywała się od miesięcy, mówiąc sobie, że walka tylko pogorszy sytuację, że jej rodzice będą rozczarowani, że musi być lepsza od swoich oprawców. Ale stojąc tam, drżąc na dziedzińcu, patrząc jak Bartek macha jej kurtką jak flagą, podczas gdy inni uczniowie śmieją się i filmują telefonami, zdała sobie sprawę, że jej powściągliwość została pomylona ze słabością. Jej dziadek nauczył ją, że wojownik wybiera swoje bitwy, ale nauczył ją również, że niektóre bitwy wybierają ciebie. Kasia przestała drżeć. Wyprostowała kręgosłup i spojrzała prosto na Bartka po raz pierwszy od miesięcy. Oddaj mi moją kurtkę. W jej głosie było coś innego. Coś, co sprawiło, że uśmiech Bartka lekko zadrżał. Ale miał teraz publiczność, a wycofanie się oznaczałoby utratę twarzy. Nie sądzę, powiedział. Może ją zatrzymam. Uważaj to za zapłatę za całą rozrywkę, którą mi dostarczyłaś. Odwrócił się, żeby oddać kurtkę Jarkowi i wtedy Kasia się poruszyła. Przez dwanaście lat, od piątego roku życia, Kasia trenowała taekwondo pod okiem swojego dziadka. Mistrz Jan Nowak był trzykrotnym mistrzem Polski, zanim przeszedł na emeryturę, żeby otworzyć własne dojo i przekazał swoje umiejętności swojej wnuczce z cierpliwością i dyscypliną. Kasia zdobyła czarny pas dwa lata temu i przygotowywała się do drugiego dana, kiedy przeprowadzili się z Gdańska. Jej dziadek kazał jej obiecać, że nigdy nie użyje swoich umiejętności, chyba że będzie to absolutnie konieczne. I dotrzymała tej obietnicy, nawet jeśli oznaczało to znoszenie miesięcy upokorzeń. Ale patrząc, jak Bartek niszczy aparat Marka, a następnie kradnie jej kurtkę na oczach połowy szkoły, Zdała sobie sprawę, że to jest absolutnie konieczne. Bartek był nadal odwrócony, gdy prawa noga Kasi wystrzeliła w górę w idealnym kopnięciu sierpowym. Jej stopa zetknęła się z jego nadgarstkiem z ostrym trzaskiem, a jej kurtka poszybowała w powietrzu. Odwrócił się, trzymając się za nadgarstek i patrząc na nią w szoku. Co do cholery! Lewa noga Kasi podniosła się tym razem, precyzyjne kopnięcie boczne, które trafiło go w splot słoneczny. Całe powietrze uleciało z płuc Bartka, a on zgiął się w pół, łapiąc oddech. Na dziedzińcu zapadła całkowita cisza, przerywana jedynie jego świszczącym oddechem. Jarek ruszył do przodu, ale Kasia już się poruszała. Obróciła się na lewej stopie i uniosła prawą nogę w wysokim kopnięciu okrężnym, które zatrzymało się zaledwie centymetry od twarzy Jarka. Zamarł z szeroko otwartymi oczami, zdając sobie sprawę, jak blisko był złamania szczęki. Nie, powiedziała po prostu Kasia. Jarek cofnął się, unosząc ręce w geście poddania. Angelika już się cofała. Jej twarz była blada z szoku. Bartek powoli się wyprostował, nadal łapiąc oddech. Jego twarz była czerwona z upokorzenia i wściekłości, a Kasia widziała, jak kalkuluje swój następny ruch. Ważył od niej co najmniej trzydzieści kilogramów więcej, a jego duma została zraniona. Wiedziała, że spróbuje na nią naskoczyć. Myślisz, że jesteś twarda, wysapał. Myślisz, że jedno szczęśliwe kopnięcie czyni cię jakimś wojownikiem. Myślę, że powinieneś odejść, powiedziała spokojnie Kasia. Przyjęła postawę bojową, którą jej dziadek ćwiczył z nią tysiące razy, balansując na palcach stóp z rękami rozluźnionymi po bokach. Nigdy w życiu, warknął Bartek i ruszył do ataku. Kasia uskoczyła przed jego niezdarnym atakiem i złapała jego wyciągnięte ramię. Wykorzystując jego własny pęd przeciwko niemu, obróciła się i przerzuciła go przez biodro w idealnym rzucie judo. Bartek uderzył mocno w beton, turlając się, żeby zamortyzować uderzenie, ale Kasia już się poruszała. Opadła w dół i uwięziła jego ramię w dźwigni, wywierając wystarczający nacisk, żeby poczuł przeprost w łokciu. Jeszcze jeden centymetr nacisku i mogła zwichnąć mu ramię lub złamać kość. Poddajesz się? Zapytała cicho. Bartek szarpał się przez chwilę, ale pozycja była beznadziejna. Leżał twarzą w dół na betonie z uwięzionym ramieniem, a każdy jego ruch tylko zwiększał nacisk na staw. Poddaję się, wysapał. Poddaję się.
Kasia utrzymała pozycję przez jeszcze chwilę, a następnie zwolniła go i wstała. Bartek przewrócił się na plecy, trzymając się za ramię i wpatrując się w nią z mieszaniną strachu i niedowierzania. Jesteś szalona, powiedział. Jesteś absolutnie szalona. Może, powiedziała Kasia, podnosząc swoją kurtkę i zakładając ją, ale jest mi ciepło. Podeszła do miejsca, w którym siedział Marek na ziemi, nadal tuląc swój zepsuty aparat. Nic ci nie jest? Marek skinął głową, chociaż jego twarz była blada. Nie mogę uwierzyć, że to zrobiłaś. Przepraszam za twój aparat, powiedziała Kasia. Pomogę ci go naprawić. Nie martw się, powiedział Marek wstając. Warto było zobaczyć minę na jego twarzy. Wokół nich uczniowie nadal wpatrywali się w szoku. Niektórzy robili zdjęcia telefonami, a Kasia wiedziała, że do końca dnia wszyscy w szkole będą wiedzieć, co się stało. Poczuła chwilę paniki. Co jeśli zostanie zawieszona? Co jeśli jej rodzice się dowiedzą? Co jeśli to pogorszy sytuację? Ale potem spojrzała na Bartka, nadal siedzącego na ziemi z przyjaciółmi nerwowo krążącymi wokół niego i zdała sobie sprawę, że jej to nie obchodzi. Po raz pierwszy od miesięcy poczuła się znowu sobą. Kasia! Usłyszała głos. Odwróciła się i zobaczyła zbliżającą się panią Kowalską. Jej twarz była zmarszczona z troski. Co się tutaj stało? Nic, powiedziała szybko Kasia, tylko nieporozumienie. Pani Kowalska spojrzała na Kasię i Bartka, wyraźnie wyczuwając, że stało się coś więcej, niż ktokolwiek był skłonny przyznać. Ale zanim zdążyła zadać więcej pytań, zadzwonił dzwonek i uczniowie zaczęli spieszyć w kierunku budynku. Jesteś pewna, że wszystko w porządku? Zapytała cicho Kasię pani Kowalska. Wszystko w porządku, powiedziała Kasia. Lepiej niż w porządku, właściwie. Gdy tłum się rozproszył, Bartek powoli wstał. Jego przyjaciele zgromadzili się wokół niego, pytając, czy wszystko w porządku, ale machnął na nich ręką. Spojrzał na Kasię przez dłuższą chwilę, a ona spotkała jego wzrok. To jeszcze nie koniec, powiedział w końcu. Tak, to koniec, odpowiedziała Kasia, chyba że chcesz powtórki. Bartek otworzył usta, żeby coś powiedzieć, a potem chyba się rozmyślił. Odwrócił się i odszedł, a jego przyjaciele ciągnęli się za nim jak zdezorientowane szczeniaki. Marek zrównał się z Kasią, gdy szli w kierunku budynku. Więc, powiedział, przypomnij mi, żebym nigdy nie wchodził ci w drogę. Pomimo wszystkiego Kasia uśmiechnęła się. Zapamiętam to.
W ciągu następnych kilku dni Kasia zauważyła subtelne zmiany w sposobie, w jaki traktowali ją inni uczniowie. Niektórzy omijali ją szerokim łukiem, wyraźnie zdenerwowani tym, co może zrobić, jeśli zostanie sprowokowana. Inni skinęli jej głową z szacunkiem, gdy mijali ją na korytarzach. Kilku nawet podeszło do niej, żeby zapytać o sztuki walki, ciekawych jej treningu. Bartek w międzyczasie zdawał się nagle zainteresować całkowitym unikaniem jej. Nie szukał jej już między zajęciami, a kiedy ich drogi krzyżowały się na korytarzu, odwracał wzrok i szukał innego miejsca do bycia. Jarek i Angelika również stali się rzadkością, chociaż Kasia od czasu do czasu przyłapywała ich na szeptach i wskazywaniu, kiedy myśleli, że nie patrzy. Najbardziej znaczącą zmianą był jednak Marek. To, co zaczęło się jako prosty akt życzliwości w obronie jej, ewoluowało w coś więcej. Zaczęli jeść drugie śniadanie razem w bibliotece, rozmawiając o książkach, fotografii i ich wspólnym doświadczeniu bycia outsiderami. Marek był delikatny i zabawny, z suchym poczuciem humoru, które zaskakiwało Kasię i wywoływało śmiech mimo niej samej. Wiesz, powiedział pewnego popołudnia, kiedy siedzieli w bibliotece, zawsze zastanawiałem się, dlaczego nigdy wcześniej się nie broniłaś. To znaczy, było oczywiste, że potrafisz sobie poradzić. Kasia oderwała wzrok od zadania domowego z polskiego. Mój dziadek nauczył mnie, że walka powinna być zawsze ostatecznością. Powiedział, że prawdziwa siła pochodzi z wiedzy, kiedy nie używać swojej mocy. A co cię skłoniło do zmiany zdania? Kasia zamilkła na chwilę, zastanawiając się. Zdałam sobie sprawę, że czasami nie walczyć to po prostu inna forma tchórzostwa. Tak bardzo bałam się stać taka jak oni, że zapomniałam o stawaniu w obronie samej siebie. Marek skinął głową zamyślony. Cóż, na ile to jest warte, myślę, że znalazłaś właściwą równowagę. Powstrzymałaś ich, nie stając się jednym z nich. To prawda. W następnych tygodniach Kasia odkryła, że nie ma ochoty szukać Bartka ani jego przyjaciół dla zemsty. Konfrontacja na dziedzińcu wystarczyła. Udowodniła swój punkt widzenia i odzyskała godność, i to było wszystko, czego chciała. Mniej więcej miesiąc po incydencie Kasia szła do swojego samochodu po szkole, kiedy usłyszała za sobą kroki. Odwróciła się i zobaczyła zbliżającego się Bartka, tym razem samego. Instynktownie spięła się, ale coś w jego postawie mówiło jej, że to nie jest konfrontacja. Chciałem tylko powiedzieć, zaczął, a potem zatrzymał się i spojrzał na swoje stopy. Chciałem przeprosić. Kasia uniosła brew. Przeprosić za to, co zrobiłem, tobie i Markowi. To było złe.
Spojrzał na nią i po raz pierwszy zobaczyła w jego oczach coś innego niż arogancję. Dużo o tym myślałem i zdałem sobie sprawę, że byłem po prostu łobuzem. Nic więcej. Co to spowodowało? Zapytała Kasia. Bartek wzruszył ramionami. Moja młodsza siostra zaczęła w tym roku liceum. Jest cicha, tak jak ty byłaś. I ciągle myślałem o tym, jakbym się czuł, gdyby ktoś traktował ją tak, jak ja traktowałem ciebie. Zamilkł. Chyba nigdy tak naprawdę nie myślałem o tym, jak to wygląda z drugiej strony. Kasia przestudiowała jego twarz, szukając oznak oszustwa lub manipulacji. Ale wydawał się szczerze skruszony i uwierzyła mu. Przeprosiny przyjęte, powiedziała w końcu. Ale jeśli kiedykolwiek zrobisz coś takiego jeszcze raz, nie zrobię, powiedział szybko Bartek. Obiecuję. Gdy odszedł, Kasia poczuła poczucie zamknięcia, którego się nie spodziewała. Stanęła w obronie samej siebie, zyskała szacunek rówieśników, a nawet zdołała zmienić zdanie swojego prześladowcy. To było więcej, niż miała nadzieję, kiedy po raz pierwszy przybyła do Curie. Później tego wieczoru ćwiczyła układy w piwnicy, kiedy wyszedł ją pooglądać jej dziadek. Obserwował jej ruchy w milczeniu przez kilka minut, zanim się odezwał. Wydajesz się inna, powiedział w końcu. Bardziej pewna siebie. Kasia skończyła układ i odwróciła się do niego. Musiałam użyć tego, czego mnie nauczyłeś w szkole. Wyraz twarzy mistrza Nowaka spoważniał. Powiedz mi, co się stało. Kasia opowiedziała historię konfrontacji na dziedzińcu, spodziewając się, że jej dziadek będzie nią rozczarowany za uciekanie się do przemocy. Zamiast tego skinął głową zamyślony. Wykazałaś się powściągliwością, powiedział. Mogłaś go poważnie zranić, ale zdecydowałaś się tego nie robić. To świadczy o mądrości. Bałam się, że będziesz zły, przyznała Kasia. Wojownik, który nigdy nie walczy, nie jest wojownikiem, powiedział jej dziadek. Ale wojownik, który walczy niepotrzebnie, również nie jest wojownikiem. Znalazłaś równowagę między nimi i to jest znak prawdziwego mistrza sztuk walki. Gdy nadeszła wiosna i rok szkolny dobiegał końca, Kasia poczuła, że zadomowiła się w wygodnym rytmie w Curie. Znalazła przyjaciół poza Markiem, dołączyła do klubu fotograficznego, a nawet zaczęła udzielać korepetycji innym uczniom z matematyki. Cichej, niewidzialnej dziewczyny, która przybyła w grudniu, już nie było. Zastąpiła ją osoba, która nadal była cicha, ale już nie niewidzialna. Incydent na dziedzińcu stał się czymś w rodzaju legendy w Curie, rozrastając się w opowiadaniu, aż niektóre wersje mówiły, że Kasia sama walczyła z połową drużyny piłkarskiej.
Ale prawda była prostsza i bardziej znacząca. Stanęła w obronie samej siebie i kogoś, na kim jej zależało. A robiąc to, odkryła własną siłę. Ostatniego dnia szkoły, gdy sprzątała swoją szafkę, podszedł do niej Marek z małą zapakowaną paczką. Co to jest? Zapytała. Prezent z podziękowaniem, powiedział. Za pomoc w naprawie mojego aparatu i za, cóż, za to, że jesteś sobą. Kasia rozpakowała paczkę i znalazła małe, oprawione zdjęcie. To było jej zdjęcie, które Marek zrobił podczas jednej z ich sesji nauki w bibliotece, uchwycone w momencie, kiedy śmiała się z czegoś, co powiedział. Ale to, co uderzyło ją najbardziej, to wyraz na jej twarzy. Pewny siebie, szczęśliwy i całkowicie swobodny. Podoba mi się, powiedziała i tak właśnie myślała. Pomyślałem, że możesz chcieć zapamiętać ten rok, powiedział Marek. Jak bardzo się zmieniłaś. Kasia spojrzała jeszcze raz na zdjęcie, potem na Marka, a potem na dziedziniec, gdzie rozpoczęła się jej transformacja. Myślę, że zapamiętam to dobrze. Wychodząc z liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie po raz ostatni w tym roku, Kasia zastanawiała się nad lekcjami, których się nauczyła. Odkryła, że stawanie w obronie samego siebie nie oznacza stawania się łobuzem, że siła pochodzi nie z unikania konfliktów, ale z mądrego wybierania swoich bitew i że czasami na cichych trzeba uważać. Co najważniejsze, nauczyła się, że szacunek to coś, na co się zasługuje, a nie coś, co się otrzymuje i że najlepszym sposobem na to jest najpierw szanowanie samego siebie. Dziewczyna, która kiedyś uczyniła się niewidzialną, odnalazła swój głos i nigdy więcej nie zamilknie.